Halo, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Dead Space 3 z Nargi, witam.
Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie.
Dzień dobry, no to co, lecimy?
Co tam, Archi? <laughs> Lecimy w kosmos.
Gdzie tam taksóweczką chcesz podlecieć? Na CMS Ron...
Lecimy z...
No?
Tak, CMS Roanoke. Zbieramy 3 dzienniki lotu SCAF.
Dobra, no to naliczanie ci włączam, troszkę zabulisz, bo to daleko, ale lecimy.
No.
Kontynuować tak. <clears throat> No i co tam ciekawego słychać? Opowiadaj.
Jak ja nie lubię, jak ktoś mi zadaje takie pytanie. <laughs> Ja zazwyczaj nie jestem osobą zbyt, zbyt rozmowną.
<laughs> Co mówisz? A, w porządku. Nie, no ja w sobie też.
<laughs> A w porządku, wszystko jest okej. A co u ciebie, Archi?
Ja też nie za bardzo lubię takiego small talku, można powiedzieć, nie? Że tam, a co tam słychać, a nic, a u mnie też, a w porządku.
No właśnie. No.
Ja to konkrety raczej, nie?
Ja generalnie jestem takim, jestem właśnie raczej konkretny, jestem, jak gram na przykład, to odnośnie gry to spoko, nie? Jestem typem takiego typowego gracza, nie?
No tak. No i dobrze, okej, tutaj znowu latamy chyba, bo się tlen pojawił.
O, oczekiwania na pilota, dobra, wychodzę.
Także jak ci brakuje tlenu, to sobie doładuj. Aha, i lecimy po prostu tam do tego, do środka.
Wszystko okej.
Siup.
Siup.
B będziemy teraz częściej używać, żeby widzieć dokładnie cel, żeby to płynnie szło.
No, dokładnie.
To zawsze dobrze. No ciekawe, czy są tu jakieś w sumie znajdźki.
No musimy jakieś tam satelity znaleźć, nie? Tu mamy pierwszą.
No tak, ale tak się zastanawiałem, bo teraz mamy tak wolny kosmos, możemy sobie wszędzie polecieć i tak może są jakieś znajdźki jeszcze, jakieś takie.
A to sobie leć z tym ograniczonym tlenem.
<laughs> No to wiesz.
A ratunku! Ratunku, ratunku, ratunku!
Co?
Bomba, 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 bomba.
O Jezu, faktycznie. No to boom.
Bomba. Dziękuję.
Spoko, już nie ma. Coś tu trzeba zrobić z F-em pewnie. Jeszcze są kosmici, uwaga.
Mhm.
Gdzieś tam lata jeden. Nie, czekaj, nie tak, chyba pod bliżej.
Buckle, I think I found one of those flight recorders.
Jest, znalezione części, okej. 1 na 3.
There should be more floating around the Roanoke.
Gitara! O kurde, mina.
Okay, I'll see what I can turn up.
Przepraszam. To byłam ja.
Spoko, spoko. A, to spoko, nic by się nie stało. A nie, trochę się stało, ale już doładowałem. Uwaga na kosmitę. To trup w ogóle?
Gdzie ty masz kosmitę? To jest trup.
Leci, ale to chyba trup już, dobra.
Zostaw tego trupa.
A tu skacze następny. Ej, dlaczego on nie ma grawitacji? Znaczy ma włączoną tak jakby i skacze, widzisz? A!
No, może on ma, nie wiem, magnetyczne rączki ma.
Kurde, miny. O, jest druga!
Się przyczepia.
Może. No ale jak już podskoczy, to... <laughs> No dobra.
Dobra, B używamy. Gdzie jest B? Tam jest kolejne, chodź.
Dobra, lecę, lecę.
Nie wiem czemu, ale mi pokazuje ciągle tą samą satelitę.
A, ty faktycznie, może z drugiej strony też się coś wyciąga? Nie. Nie, to wyciągnąłem ten moduł i ty...
Niech się zastanowię.
A, jest drugą widać normalnie, tak, o, patrz. Fajny jest taki trochę dźwięk przytłumiony, jak się strzela. Tutaj ją widać. Trzecia pewnie też jest dość widoczna dziś.
Tak, tak.
A mi ciągle pokazuje tą zrobioną.
No to widocznie jakiś błąd, nie wiem, ale mi też. Mamy znaleźć 3, to najważniejsze. I zabijać kosmitów. Ej, znowu coś wybuchło.
I bombę.
Aha, dobra, ty tam rozwalasz. Ja tego... Jezu, ile tych wybuchów?
Ja.
Co się dzieje? Gdzie to jest?
No ja w to strzelam, bo leci na ciebie pełno rzeczy.
To dobra, to mnie osłania, ja będę tą satelitę ogarniał. Dobry podział obowiązków. Dobra, mam drugą. Gdzie może być trzecia teraz? Wydaje mi się, że z tej strony powinna być, ale tu jest taka już dziura w kosmosie.
Czekaj, ja tu też coś widzę.
No to się rozdzielmy, to może znajdziemy jakoś łatwiej. A nie, jest obok, kurde.
One się chowają, te potworki, w takich dziurach.
No, no, no i wychodzą z tego. Jak coś, to mam satelitę kolejną. To sobie mnie możesz...
Tak?
No, zlokalizuj mnie też chyba pod B jest.
To spoko. Ej, w ogóle mi się kończy tlen.
Ty, ja mam 69. O kurde.
All right, Ellie. I think I have enough flight recorders to reconstruct a safe route to the planet.
Dobra, ale ja idę sobie wziąć tlenu, bo widzę, że coś tu lata.
Great. What's next?
Właśnie ja tak patrzę, ale...
Butla.
I put it all together into a navigation module and then plug it into the shuttle.
Oho. Ciekawe, co się dzieje, jak mi tlenu braknie. Czy śmierć, czy tracę powoli życie?
I just need to find a bench.
Nie, nie sprawdzamy tego.
Should be easy enough.
<laughs>
Dobra, musimy 200 metrów wrócić. Nie widzę zbiorników z tlenem, także...
No, ale tutaj koło mnie jest zbiornik z tlenem, jakby co.
Dobra, ja chyba też mam, już widzę. Czekaj, czekaj. To nie, ale chciałem to rozwalić. A? Poczekaj, poczekaj, poczekaj. 20, 36 mam. Okej, dobra. Pompuję. Przeżyję. Dobra, gdzie jest ten statek?
Przeżyjesz, dobrze.
86 metrów tam. A, czyli do środka po prostu wbijamy. Tylko gdzie jest wejście? Z której strony?
Czekaj, może tu?
Już jestem przy tobie. Mhm. No, leć tam na drugą stronę, to powinno być. I pamiętaj o literce Z.
Mam.
Dobra, ja też mam, okej. Siup. No elegancko. <laughs> Jezus, do góry nogami.
Siup. Otwieram.
Wciśnij Z. O. A nie, altem no to spadasz swoją drogą.
O. Altem, altem, no.
Ale Z się, orientacja jest wtedy taka jak, wiesz, normalnie podczas lotu.
To ja byłam do góry nogami cały czas.
Mhm, no.
<laughs>
No ale spoko. Spoko to wygląda. Dobra. Jak to się nazywało? Oczyszczanie, tak? Dezynfekcja. A tak serio to jest chyba jakieś wprowadzanie tlenu do tej komory czy coś. W sensie jakieś tam ciśnienie pewnie się zmienia z próżni.
No pewnie o to chodzi. No bo to chyba nie chodzi o dezynfekcję, prawda?
Coś takie rzeczy, nie? Nie, no nie, nie, nie.
O ciśnienie.
W kosmosie, jak wiadomo, nie ma za bardzo powietrza, a na statku jest.
Lost, czyli Zagubieni. Był taki serial.
No, oglądałem chyba 2 sezony.
Fajny.
Potem już były takie jaja, że masakra.
A ja oglądałam, mnie wciągnęły prawie na wszystkie sezony, ale ostatni sezon był najgorszy, nie? To już w ogóle jaja faktycznie.
No, to były takie mindfucki, że szok. Ja to w ogóle z mamą oglądałem. Na premierę to wychodziło gdzieś tam na jakimś HBO czy na czym.
A nie, ja już... Aha. Nie, to ja z opóźnieniem dużym.
No.
Naraz wszystkie obejrzałam.
A widzisz, myśmy czekali.
Tu możesz sobie zmienić ciuchy.
Właśnie, ej, ja do tego raz wejdę, wiesz co, bo u mnie nigdy tego nie widziałem.
W sumie, no wejdź.
Zobaczę, czy ja tu coś może zmienię kombinację.
Mhm.
Ulepsz rig.
A może masz jakiś inny kombinezon?
No ale patrz, tu masz ulepszenia.
Jak to ulepszenia?
Pana! No kurde, zbieramy złomu 3900 złomu. Żelu mamy 2000. Co ty? I teraz koszt 50. I czekaj, punkty życia. Siup. Stworzyć ulepszenie, tak. O 25 punktów życia mi podnosi.
<laughs> Ale nie wiedziałam.
Na kolejny poziom trzeba wolfranu jeszcze.
Ja chcę też. Spadaj.
Czekaj, się ulepszam, kurde.
No dobra.
<laughs> Brakuje mi teraz...
Ciekawe, czy to będzie wizualnie widać.
Chyba nie. Pancerz jeszcze sobie... Półprzewodników mamy tyle, że ja chyba pancerz na full sobie ulepszę. Aha, tylko że każdy poziom wymaga też więc większości części. Najpierw był półprzewodnik, potem doszedł złom, teraz jeszcze wolfram. Jeszcze tlen można było ulepszyć za złom, ale to na jeden poziom. O nie, tu jest jeszcze tabem się zmienia. O Boże. Jezu, ile tego jest, człowieku.
Co? Jak to tego jest?
<laughs> Czekaj.
Ja myślałam, że tam tylko mam dwa stroje do wyboru i pozdro. Że to jest tylko takie, wiesz, dla wyglądu.
F powrót. Pierwsze ulepszenie to jest rig, czyli jakiś tam tlen, życie i pancerz. Drugie to jest staza, czyli ulepszasz sobie moc, liczba strzałów stazy więcej, żeby było.
Mhm.
Czas trwania tego zamrożenia i szybkość odnawiania.
O, to fajne.
Takie rzeczy są.
Mhm.
I jeszcze mamy kineza i wtedy są zwiększone obrażenia i zasięg.
Mhm.
Więc no tutaj to nie wiem akurat co dokładnie. Zwiększę obrażenia załóżmy, ale dobra, chcesz to sobie popatrz, ale...
No, to daj mi chwilkę.
A jeszcze mogę spróbować zmienić kombinezon. Ja tu w międzyczasie otworzę kolejne drzwi.
Dobra.
A, wiesz co to jest? Myśmy tu byli. Tak, tutaj jest jeszcze warsztat, akumulator.
Ej, faktycznie, tlen, pancerz.
Mhm. Zwiększ sobie życie i pancerz, nie? Żebyśmy tak jakoś nie padali.
No dobra.
Ale czy się coś wizualnie na kombinezonie zmieniło, to nie wiem w sumie, chyba nie. Chyba nie bardzo. Dobra, tu są te drabinki.
Na ile sobie zwiększyłeś na maksa to zdrowie?
Tyle ile mogłem, bo to mamy części jakoś osobno chyba zbieramy, więc wiesz.
No dobra, tak, osobno.
Pancerz prawie na full, życie chyba też, a tlen o 1. W międzyczasie zrobię porządki. Tutaj są różne porozrzucane pudełka. Sobie pozbieram. Właśnie sobie myślę, po co ten złom, nie? I myślałem, że to do ulepszenia broni może tam gdzieś jakieś takie rzeczy w tym warsztacie.
No, tam mam lepsza moc, czas działania i długość stazy, ale spoko, kurde.
No, tam dużo tego jest. Ale sobie, <laughs> wiesz, radzimy sobie i tak w miarę dobrze na...
No, nawet nieźle. Na niczym.
<laughs> Na niczym dokładnie.
Faktycznie.
Jeszcze odwiedzę drugą drabinkę w międzyczasie.
Ja zobaczę jeszcze tutaj. Co tu mamy? Kineza. Zasięg broni. O, to się przyda.
Ale to jest zasięg tej kinezy chyba, nie? Czyli z dalsza będziesz mogła tam operować jakieś rzeczy.
Aha.
Dobra, tu są drzwi na razie zamknięte.
Dobra, dałam tyle, ile mogłam.
No to git. To chodź, zobaczysz znajome miejsce, bo myśmy tu już byli wcześniej. Dużo wcześniej w sumie. Na pierwszych odcinkach któryś tam. Z tego co pamiętam.
A faktycznie, to jest nasza główna baza.
No. Znaczy no, byśmy to tak nazwali, ale w sumie to...
Mhm.
W sumie to chyba teraz tędy. Przynajmniej to, jak tak obszedłem już całe pomieszczenie, to tylko to jest...
No.
Tędy tylko się da iść. Okej. No tu będziemy musieli razem otworzyć. Oczekiwanie. Na co?
Oczekujesz.
O, dobra, działa.
Może musiałam też kliknąć, wiesz?
Teraz tutaj.
<laughs>
Też jest oczekiwanie. O, jest otworzyć. No, i trupy. Szafki, szafki sprawdzaj.
Dawać mi tu trupki.
Bo jak teraz już wiemy, że są ulepszenia, to tu wszędzie w tych szafkach jest tego złomu i wszystkiego.
No właśnie, ja się zdziwiłam się, do czego ten złom służy. Ej, roboty!
No to...
Wracamy się, słuchaj, wracamy się do tego, do warsztatu, odbieramy roboty i wysyłamy je dalej w kosmos, nie?
Mhm, one nam też właśnie te złomy zbierają, no, no, no.
No! To chodź.
No to dawaj.
Bo tu...
Tylko czy teraz możemy? Możemy. O się kurde otwiera 20 lat. Pierwszy. <laughs> Tu na szczęście można we dwójkę.
Nie.
Szkoda, że te kostiumy też nie da się we dwójkę ulepszać, tylko tak trzeba czekać.
No właśnie.
O! W ogóle tak, trzeba to stworzyć.
Rejestrator lotu. Co to za...
No tak samo jak mieliśmy tworzyć te takie specjalne klucze, nie?
Okej.
Które nam otwierają dodatkowe pomieszczenia.
Zbieracze powróciły. Tak, i te, jak to się nazywało? Wolframowe coś tam.
Mhm, no właśnie.
Jakieś urządzenie.
O Jezu, a myśmy Wolfram zużyli teraz na ulepszenia. To nie wiem, czy teraz to zrobimy.
<laughs> A, dobra, spoko.
Dobra, ja ulepszam tam jeszcze swoją broń dalej.
Dobra.
Obrażenia, siup. Szybkostrzelność, obrażenia, może to. Dalej już bardziej na fulla się tego ulepszyć nie da. Tak mi się wydaje. Nie wiem, czy to jest ładnie zrobione, ale jest 8 ulepszeń. 4 do górnego strzału, 4 do dolnego.
Nieźle.
A to mam jeszcze drugą broń w sumie.
A ja tu sobie co zrobię? Ulepszone obwody. No mam dużo tutaj do wyboru rzeczy.
No, to co ci tam pasuje.
Dobra, zostawię jak jest, póki co.
Dobra, 0 mam już chyba.
Dobra, słuchaj, ja dzisiaj chętnie się wyżyję na paru stworkach.
Tak. Mhm. No to właśnie, pasuje zacząć wreszcie strzelać też.
We should have all the parts in the... Thank God.
No, no właśnie.
Now let's plot a course to the nearest shipping lane and
Troszkę tam było, jak lataliśmy w kosmosie, ale to w sumie...
Ellie, I know that
Ej, ktoś do nas gada.
W ogóle troszeczkę sobie...
but we are way over our
Ty, a wiesz, że ta Ellie to nie jest ta moja dziewczyna?
Jak to nie jest twoja dziewczyna?
No, kurde, na tym, przecież na naszym odcinku to było widać. Ja to sobie przeglądałem potem jeszcze.
Ellie, you have to admit it sounds crazy.
Myśmy się tam zagadali
No.
I mean, how do we know there's really a solution down there?
wtedy o tej murzynce, nie?
Tak, tak, tak.
Jak stała. To w międzyczasie ta dziewczyna, ta Ellie się całowała z tym gościem drugim.
No.
A potem coś tam powiedziała do mnie.
No nie.
Czyli, że to jest jakaś może siostra, kurde, nie wiem.
Ej, to może być twoja siostra.
Albo zdrada na oczach moich, nie wiem. <laughs>
<laughs>
No, Ellie's right.
Może być różnie.
Tu chodź.
There's a shot here and we're gonna take it.
Mhm.
Now, you can come with us or you can try to stop us, but remember, around here, we're worse dead than alive.
Problem zawsze w tym, że... Ej, myśmy tu byli, przecież tu nic nie ma.
Ellie, get the shuttle prepped.
Gdzie teraz mamy iść?
I'm on my way.
Zrąbaliśmy coś. Wcisnę B, to nam pomoże.
Cicho tam.
Ty, no patrz.
Dodano cel. Dodano cel.
Tutaj, dawaj, dawaj, bo łazimy po tych pomieszczeniach. Tu normalnie. I teraz widocznie się coś otworzyło tutaj może.
<laughs>
O, tu nam w ogóle dalej każą. Stąd przyszliśmy. Dawaj.
Tutaj w razie czego naciśnij co? J chyba.
No, dziennik jest.
I to nam powie o celach. Nasz plan jest konkretny.
Mhm.
Udajemy się na Tau Volantis. Jeżeli jest chociaż cień szansy na powstrzymanie znaków i zakończenie plagi nekromorfów. Boże święty.
To się tak nazywa chyba, no.
No. Jedyne, co mi zostało, to zainstalowanie modułu nawigacyjnego na dziobie pastorału. Okej?
A pastorał to jest ten wahadłowiec, który napisałem przez CH ostatnio, zamiast samo H.
Tak.
<laughs> Chodź, chodź.
Idę.
Nie wiem, czemu samemu tych drzwi nie można otwierać, ale okej.
<laughs>
Dobra, cały czas B. A, tutaj. No to moment. Czy myśmy stąd nie przyszli? Trzeba było tam po coś iść?
No bo może idziemy źle. No pewnie tak.
No ale po co myśmy tam? To podeszliśmy, tylko sobie ulepszyliśmy siebie i tyle.
<laughs> Może o to chodziło, słuchaj.
Nie wiem.
O.
No to siup. Albo czekaj.
Siup.
A no i tak, 29 tutaj. Jakiś moduł trzeba wyjąć i lecimy dalej. O nie! Dobra, kręci się. Wbijaj tam. Jak do kanału, myk. Znaczy do kanalizacji.
No ale tu nie ma. Tu nic nie można.
Potrzebny panel.
Jaki panel znowu?
O nie, dobra, ja wiem. Jesteśmy upośledzeni, ej. Kurde. <clears throat> To myśmy ten panel robili w warsztacie chyba i on się pewnie w sejfie pojawił.
My musimy go stworzyć?
Czy coś takiego. O Boże.
No nie.
Trzeba go zabrać. To po to mieliśmy iść, żeby stworzyć w warsztacie to gówno.
Dobra.
<laughs> To tak to jest, nie słuchać fabuły. Coś tam do nas mówią, a my nic.
No trudno. Ała, o Jezu. Jeszcze się uderzyłem na koniec.
Co ci się dzieje? Nie uderzaj się, Archi, to nie ma sensu.
No, to tak za karę się uderzam, nie? Że tutaj zlamiliśmy. Chodź, chodź, szybko, szybko, szybko. Come on. Szybciej, żołnierzu. Szybciej.
No staram się.
Podnoś te drzwi. Biegnij. To się mogłoby... W sumie nie wiem, czy mam rację, nie? Ale no zobaczmy. Czy coś wreszcie w tym sejfie jest. Safe. No niby nie.
Jakiś panel potrzeba, tak?
Mhm. Stwórz przedmioty. Nie, to są takie te medyczne rzeczy i tak dalej.
Mhm.
Jest, obrotowy łuk wolframowy. I nam teraz wolframu brakuje prawdopodobnie.
Tak, ale to nie jest to, co mam stworzyć.
No to jest wytwarzanie broni. Mam jeszcze schematy na różne bronie. W sumie totalnie to olaliśmy, nie? Tu widać, są schematy na bronie.
No.
I są rzeczywiście różne brońki. No dobra, to nieważne, damy sobie radę. No to nie ma tego tutaj, to nie wiem. Potrzebny panel.
Panel, panel, panel. Dobra, czekaj.
To nie mam pojęcia teraz. Nie wzięliśmy tego panela chyba.
Panel.
Jeszcze nacisnę J i zobaczę sam, czekaj. Nasz plan jest...
Tam na pewno pisało, że brakuje panelu, tak?
Ale tu jest już, wiesz, przygotuj pastorał do coś tam, do ponownego wejścia, to już mamy. I teraz zainstaluj moduł nawigacyjny. To tak jakbyśmy go mieli. I tylko go trzeba zainstalować. Kurde, no skomplikowane zagadki logiczne jakieś nam tutaj.
No przecież mam panel nawigacyjny w plecaku.
No, też mi się tak... No dobra, no to mam faktycznie też. No to chodź, jeszcze raz tam zobaczymy.
No nie wiem, no dzbany jesteśmy.
Nie dało się nic kliknąć, nie wiem. Może trzeba było jakoś bliżej podlecieć jeszcze.
<laughs> Nie no, spoko się zaczyna ten odcinek, nie? <laughs>
To nieźle. Dzbany w akcji go nazwę w takim razie. Tak coś czuję. Dobra. Teraz się uda.
Siup.
Siup.
Ło, ile ja mam teraz tlenu w ogóle, jak sobie zupgrade'owałam.
Tak, upgrade'owałaś tlen? Ile masz?
No, 400. Prawie 500.
O kurde. To ja 300. Dobra, otwieraj. Siup, siup. No i teraz nie wiem,
Siup, siup, siup.
podleć jak najbliżej, tak blisko, blisko, blisko. I teraz E naciśnij albo coś.
Aha.
O, ono teraz działa, dobra.
No jest, transfer. Zrobiłeś?
All right, navigation module installed for what it's worth.
Okej, to może ja to jakoś zbanowałem. Nie wiem. <laughs> Klikałem niby, ale było, że brak.
Zbanowałeś to, zdzbanowałeś.
No.
Just in time. Looks like our flight
<laughs>
Dobra, nieważne.
Good. I'm coming aboard.
To się wytnie, albo nie wytnie się. Zobaczymy. Dobra, no to mamy panel. To już chyba powinno teraz działać. Nie? A jeszcze tutaj mamy coś zrobić dalej. Po prostu do tego wejść. I odlatujemy stąd. Na inną planetę.
Mówisz?
Mhm.
Na Marsa. Na Wenus.
No. To jest chyba ten. W ogóle właśnie, nam też nam pisali, że to na Księżycu wszystko się odbywało, nie? Ale teraz to jesteśmy tak ogólnie w kosmosie, ale nie wiem, blisko jakiej planety, czy blisko Ziemi, czy blisko Księżyca, czy...
Mhm.
Well, I'm glad to see you too.
O, patrzcie. O, jest ta Ellie.
What's that for?
O!
No i widzisz, obrażanko.
This is going to work, right?
Our window's coming up. We go now or not at all.
Obrażanko, czyli zdradziła jednak.
No <laughs> nie no, kurde.
Hey,
Nie wiem, z kim
<laughs>
the oxygen injectors, not active.
ona się tam wtedy całowała, bo to nie była twoja postać, tylko jeszcze ktoś inny.
I tried, but the threads are rusty.
Let me see what I can do. If one of those pops loose, the cabin fire is going to burn us up before the atmosphere does. Do me a favor. Find the pressure reading on the main console and let me know when I have a solid seal.
Coś w tym jest, kurde, w tym obrażanku, nie wiem. Dobra, tu mamy jakieś takie różne rzeczy.
Wow!
Okej, i to tak samo chyba stąd weź.
Jak ty to zrobiłeś?
Ale to ty zrobiłaś. I wrzucaj, siup.
Tak?
Mhm. I teraz jeszcze trzeba tym zakręcić i tym tak samo.
That's done something.
I
I
No ładnie.
zablokowane, git.
There we go.
Chodź naprzód.
Pressure is rising and it's steady.
Ile tu ludzi jest? Jezu, przytulnie.
O, nareszcie, kurczę.
Ready when you are.
Mi się czułam dosyć samotnie, tylko z tobą.
No, <laughs> spoko. Okej, czy ja będę to pilotował teraz? O, było ciekawe.
A ja?
Na razie nic nie mogę robić.
A ja co mam robić? Halo, to jest niesprawiedliwe.
Czy dziwna scena, bo tak wszyscy zamarli.
Wieżyczka wyłączona.
Idę w idealnym bezruchu.
Ej, ja też usiadłam. Ja usiadłam też przy swoim.
A ty teraz siadasz, tak?
Wieżyczka aktywna.
Aha, czyli... Dobra.
Ja będę jakąś wieżyczką.
Dobra, czyli ty jesteś na wieżyczce, ja będę prowadzić.
Suicide.
O, i teraz poszło dalej.
Flying
Dobra, dobra, dobra.
O.
Gitarka.
Okay, everyone. Let's see if this thing can fly.
Bardzo dobrze, że ty prowadzisz, nie ja.
Fuel lines are...
<laughs>
Is online.
Jeszcze nie wiem, jak się tu prowadzi. Nie mam na to prawa jazdy w ogóle.
Seeing mines at 2,000 meters.
Nie mam pozwolenia. O!
Targeting computer spinning up.
Miny.
O shit.
Okay, Isaac, you have the controls.
Jezu, spadamy!
Projecting optimal route now.
<laughs> Ja nic nie robię.
Nie, co mam tu zrobić?
Shoot anything that gets in the way.
Ja też nic nie robię.
Nie, dobra, dobra, oni się chyba dopiero ustawiają. Okej. Dobra, jestem.
O ja!
A, i P2 to jesteś ty, strzelasz. A ja tylko lecę w... O Jezus.
Ale w co mam strzelać?
Na razie w nic, ale przecież... A! No jak tu mam to ominąć teraz?
Ratunku, a w co ja mam strzelać? O kurde. Ale kop.
W miny. Strzelaj, strzelaj.
Miny!
Nawalaj. Nawalaj. Ale rzeź.
A! Ratunku!
Nawalaj, nawalaj. A! O nie, po nas.
Nie widzę. A!
Przepraszam. Na dół. Dobra, damy radę.
Nie! Co żeś zrobił?
Aaaa!
Nie, na dół, na dół, na dół.
O, na dół!
Kurde, ej, to nie jest takie easy. No i to nam nagle leci, no to chyba do góry muszę.
<laughs> Dasz radę, dasz radę! Dasz radę!
Ja pierdzielę.
A ja mam easy peasy, bo mi podświetla te miny.
No to podświetlaj wszystkie. O kurdeż.
O kurwa, ile?
Dawaj, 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 dawaj.
Nie!
Jeszcze z prawej.
Nie! Plus 10 się pojawiło.
Nie no, git. Za pierwszym, kurde. Chyba że to jeszcze nie koniec.
Za pierwszym.
Hold it on course!
Dobra.
If we hit it at the wrong I got it! Here's where the fun begins.
Co za twoja postać taka wściekła?
Strzelaj!
O nie, znowu! Ratunku!
No nie! Prawo! Naznaczaj to!
No zaznaczam, ale to nie jest takie proste.
Jezu, to... Jak mam w to nie wlatywać?
<gasps>
W sensie taki mały kwadracik mi dali, muszę w nim lecieć. Nie wiem, czy ty to samo widzisz.
No, ja tak samo.
Nie wiem, ile mamy życia i... The fuck, no. O kurde.
Ja, o kurde, nie!
No tak chyba miało być.
The plates are shaking loose.
No, chyba tak.
Everybody strap in! This is gonna be rough!
Tak dużo w sumie nie robiłem tam wcześniej, teraz to tylko lecę do
All the way in the...
<laughs>
przodu.
We're coming in too hot. Give me a course correction.
We can't correct now. We'll miss our window.
This angle, we won't reach the window. Okay, I'm sending you a new vector.
O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, szybko!
No jak mam to ominąć? <laughs> To takie gówno.
No właśnie, a ja?
Ej, ale w te czerwone musisz strzelać.
Ja nie mogę teraz strzelać. No ale ja nie mogłam strzelać, dopiero teraz kursor mi się pojawił.
Dawaj, dawaj. Aha, no dobra.
Shaking apart.
I patrz, no jak mam to... No nie da się. <laughs>
No nie da się.
Tych się nie da, ale nic nam się nie dzieje. Okej, nie, dwa razy dostaliśmy.
Ale ja nic nie...
Nie możemy dostać trzeci raz, koniec. O! O nie! To powinno nas teraz chyba...
Czy ja zginęłam?
To nie mamy tlenu, przecież kosmos się wdarł do środka. <laughs>
Hang on!
<laughs> Śmierć kosmos.
I gotta go reseal the tank.
No.
Nie, nie, nie.
Że ich nie wyssało. Dobra, muszę biec.
Ej, jeszcze to nie wszystko!
Take the controls.
To nie wszystko, ja strzelam dalej.
O, ja muszę to... Dobra.
Ty biegniesz, a ja strzelam dalej.
Dobra, ja to naprawiam te silniki z tyłu, bo wypadły.
No chyba żartujesz.
No. I wracam teraz. Dostałem osiągnięcie Space Ace.
No to szybko, lepiej się pospiesz.
Już jestem.
Lepiej się pospiesz. Uff.
A, zabiło tego gościa na fotelu z tyłu. <laughs> Jak mu wyrwała to.
O ja.
Take the helm. I'll take
O Boże, oko tam było widać.
<laughs> Ale widziałeś? Fuj.
Łe. Dobra.
Znowu.
Teraz nie będziemy mieli...
Dobra, strzelanko.
On chyba nam oznaczał te kwadraty. Teraz nie wiem, czy to będziemy musieli jakoś...
Tak, tak, tak.
the gauge. I can't read it.
O matko.
Okej. O shit.
O Jezu. Dobra, klikam na oślep klikam.
No nie, do góry. Musisz rozwalać te. Nie, nie, dobra, dobra.
Staram się, ale nie widzę niczego.
Ja wyżej nie mogę.
Jest.
Niżej teraz nie mogę. Zaznaczaj. O Boże.
Zaznaczam, zaznaczam.
Jakie to jest... Takie toporne to auto. Znaczy to auto, Boże, ten statek.
No straszne.
Na dół.
Auto toporne.
No, mam 3 razy dostaliśmy, już czwarty raz chyba nie możemy.
Uf, o! Tak miało być raczej.
Chyba tak miało być. Ale fajna akcja.
Albo umarliśmy.
Albo umarliśmy może.
Ellie, nie! Znaczy wypierdzielaj, bo mnie zdradziłaś, bulwo.
<laughs>
Dobra, zdechła, dobrze. Uff. <laughs>
No nie podejrzewałam cię o taką brutalność.
Ellie, nie! Tak bym powiedział, jakby ci mi było szkoda.
<laughs>
<laughs> Czy to trup? Ciekawe, co to by się w tym czasie stało. No co nie, to musieli wszyscy poumierać, tak jakby oprócz mnie, no nie? Ale że gramy w koopie, no to ty też jesteś, ale...
Ja myślę, że wiszę obok.
No. Będziemy teraz może po planecie chodzić. Chyba spadliśmy jakby na ten, nie? Na ziemię gdzieś tam.
Awaria hełmu.
No i znowu będzie zimno. O, cześć. Widzisz, jest...
Cześć.
Normalnie by cię nawet w cutscence nie było, nie? A tak to cię tutaj dorysowali, <laughs> że tam gdzieś jesteś.
Wiesz co? A ja sobie właśnie oglądałam dzisiaj filmik.
Ej, to jest ten początek gry. Jaki filmik?
Ej, to jest początek gry, masz rację.
W sensie, no nie no, nie to samo, ale...
<gasps> No ale...
Jakby może to jest ta sama miejscowa.
Rozdział 8.
Czekaj, ja to też mogę chyba zebrać. She's dead. No raczej jak wyleciała...
No.
Ej, stopnie nam spadają. Celsjusza. Idę do ciepłego. Powinny się zwiększać.
To niedobrze.
Nie zwiększają się przy ogniu, okej. A nie, czekaj.
Zwiększają się.
Tak, zwiększają się, dobra, tak trzeba dobrze stanąć. To takie misje czasem były, kurczę, pamiętam w Crysisie, w Battlefieldzie były takie misje, w których trzeba było chodzić od domku do domku gdzieś tam, bo było zimno i trzeba było się ogrzewać
No.
Stay close to the fires.
przy jakichś tam cieplejszych miejscach. To jest trochę podobne.
Ja w sumie nie grałam nic takiego. Jedyne, co mi się przypomina, to w Wiedźminie jeden quest.
Okej. Ale nie grałeś nigdy w Crysisa na przykład?
<laughs> Nie, nie, nie grałam.
Kurde, to był taki szał przecież. Crysis w ogóle 2007 rok. Grafika w tym momencie dalej mogłaby być...
Czy ja ogólnie, jeżeli chodzi o jakieś shootery, FPS-y, to nie za bardzo jest to mój typ gier.
Okej, rozumiem. Czekaj, bo mi nie wskazuje jakiegoś konkretnego celu.
Dosyć...
Teraz patrzę pod B.
Nie wiem, idźmy dalej.
No nie pokazuję. Po prostu idźmy przed siebie.
No to tu chyba patrz. Masz trochę mało życia w sumie. Kurde, ja też.
Ellie, no.
Ja miałem na czerwono.
We have to get down there. I can't.
Oho.
E!
O Jezu!
O Jezu!
<laughs> To nieźle.
<laughs>
No i git. Przynajmniej ciepło. Dobra.
No nie wiem, i nadal temperaturka spada.
Panno kochana tutaj moja.
No.
Widzimy się u ciebie w następnym odcinku. Tak mi się wydaje, że to dobry moment, żeby zakończyć, patrząc już na czas i na wszystko.
Okej. Dobra, super. To znaczy, że zamarzniemy tutaj na śmierć w tym czasie?
Tak. Może do jutra wytrzymamy, nie wiem. Zrobisz jakąś dobrą kolację i będzie git.
Może. Spoko.
<laughs> No nic, to dziękujemy bardzo serdecznie za oglądanie i trzymajcie się do następnego odcinka.
No, dzięki bardzo.
Pa, pa, cześć.
Łapeczki w górę. Na razie, cześć.